No dobra, pierwszy rzut. Zobaczmy, co kryje się w tej rzeczce. Cześć i czołem, drodzy widzowie. Zapraszam Was dziś na kolejną wyprawę na ryby. I dzisiaj zapolujemy na pstrąga z takiej niedużej rzeczki, jak tutaj widzicie. Ona w większości swojego biegu, ta rzeczka ma taki charakter jak tutaj, czyli jest bardzo płytka i kamienista o dosyć wartkim nurcie, nie za szeroka, ale tutaj w górę, w górę rzeki jest takie pięćset metrów torfowisk bagna takiego. I tam są takie piękne baseny, w których spróbujemy połowić. Tych basenów jest siedem. O, zaczepiła się blacha gdzieś mi o plecach. Tych basenów jest siedem i w tych basenikach spróbujemy właśnie dopaść jakiegoś pstrążka nie za dużego. No myślę, że wielkich ryb tutaj nie będzie ze względu na to, że rzeczka jest mała, ale, ale jest bardzo to piękne miejsce i no i te baseny też super wyglądają. Zaraz tam się będę w ich kierunku przesuwać i wszystko wam pokażę. Z dwadzieścia metrów dalej, jak widzicie, ta rzeczka zmieniła swój bieg. Ma teraz też nie za szerokie koryto, ale jest bardzo głęboka tutaj. Myślę, że miejscami może być ze dwa metry nawet. I tutaj jest kawałek takiej prostki właśnie z taką głęboką wodą. Tutaj cały ten obszar to właśnie jest obszar torfowisk, obszar bagna i ta rzeczka tutaj na tym, na tym obszarze bardzo silnie meandruje. Naprawdę jest bardzo dużo zakrętów, no i na każdym z tych zakrętów jest jedno z tych oczek, na których dzisiaj będziemy łowili. Tutaj widzicie pierwszy z tych baseników i te baseniki są też mega głębokie, mają myślę koło, koło trzech metrów głębokości, niektóre może więcej. Ten, ten nie jest jakiś super duży, tam dalej będą większe. No i tak to wygląda. Widać tam pozwalane kamienie jakieś na dnie. Dobra, zrzucam. Zobaczymy, czy coś tutaj siedzi. Aj. Już, już nie siedzi po takim rzucie. Zobaczcie, tutaj na wodzie widać takie pchły wodne. Na pewno się pstrągi żywią tym, tym stworzeniem. Zobaczcie, jak tu śmigają. Tak, i jest tutaj ich zaskakująco dużo. Może to świadczyć o tym, że akurat w tym momencie na tym odcinku rzeki pstrągów nie ma. Widzę też jakaś muszka pływa tutaj po wodzie. Mnóstwo tych, tych pchełek wodnych, pajączków. Yy, I widziałem już właśnie wcześniej takie spływające owady w dół rzeki i nic z tego nie zbierało, także, także na razie nie widziałem żadnej aktywności ryb. A, A trochę tego pokarmu tutaj pływa po powierzchni. Idę dalej w górę rzeki. Chociaż tutaj jeszcze, jak jest, widzicie tą wysepkę, przed tą wysepkę rzucę ze dwa razy. Tak, no ta rzeczka jest typowo pod jakąś małą muchóweczkę. Mam taką małą muchówkę w domu, ale dzisiaj jest trochę za silny wiatr i, i nie będę świrował, bo, bo się ekspertem w tym wędkarstwie muchowym to jeszcze nie jestem. A rekonesans po prostu ze spinningiem zrobię. Ale no widać, że woda jeszcze nie obudziła, znaczy zaczyna się budzić do życia. Tutaj widzicie lilie wodne, czy tam te nenufary, czy jak to się tam nazywa, dopiero startują, także te rybki nie mają jeszcze tak do końca, gdzie tutaj się schronić w tym korycie. Tutaj w pierwszym tym baseniku nie miałem żadnego wyjścia rybki, ani nic. Zbliżam się do kolejnej miejscówki. No dobra, to nawet nie taki basenik, taki zakręt, ale zobaczymy. Zaszedłem tutaj z drugiej strony. Tak, słuchajcie, zmieniam na taką, na taką rybkę. Trochę mam duży ten ciężarek, bo to cztery gramy, ale nie mam mniejszego, także musi, musi ten cztery gramy być ok. No, chcę tutaj dno obłowić, zobaczyć, co się na dnie dzieje. Zbliżam się na kolejną miejscówkę. Kolejny basenik i też pusto. No, muszę przyjść tutaj na tą rzeczkę za dwa tygodnie. Może za trzy, jak, jak wiosna już ruszy się naprawdę tak do, do życia. Te pstrągi tutaj są, tylko siedzą gdzieś pochowane po burtach, w jakichś wymytych jamach i nie ma, nie ma takiej opcji, żeby wyszły tutaj na taki otwarty teren yy, i, i pobrały tą, tego twisterka. No widzicie, jest trochę za wcześnie jeszcze. Dobra, chyba ostatni z tych baseników, który będę robić. Zobaczymy, czy coś tutaj siedzi.
Tamtej blaszce opaść do dna. No tutaj w lato będzie elegancko. Na pewno będą ryby. Po prostu jeszcze jest trochę za wcześnie. Zobaczcie, raz, dwa, trzy pajączki. To wszystko powinno być pozbierane. To tak, no jak widzieliście, sprawdziłem kilka tych baseników. Na tej małej rzeczce nic tutaj się nie wydarzyło, nie miałem żadnego odprowadzenia nawet, żadnego puknięcia, nie widziałem żadnej ryby, więc zostawiam tą rzeczkę na najbliższe dwa trzy tygodnie. Nie będę tutaj przyjeżdżał i zobaczę, co, co się tutaj będzie działo, jak już wiosna ruszy tak naprawdę. A teraz, o, patrzcie, co znalazłem. Poroże jelenia, ale zajebiście. I to z jakiegoś młodego, bo tylko jeden ma odrost. Szukam drugiego. Tutaj skubaniec musiał się o ten słup pozbyć tego poroża. No ładnie. Zobaczcie. Ekstra. Szukam następnego. Gdzieś tu powinno być. No z jednym one nie łażą, tylko starają się pozbyć od razu obydwu. No, gdzie jesteś? I co? I jadę nad jezioro. O! I jadę nad jezioro. Też na kolejny, kolejny rekonesans. Pogadałem już z człowiekiem. Mówił, że można łowić, tylko żeby śmieci nie zostawiać. No a ryb, ryb też raczej nie zabieram. Także, także spoko. No ale dawać jeszcze, gdzie to drugie jest poroże. Dobra, dotarłem już do Punciaka. No i pierwsza część eskapady, pierwsza zdobycz to to poroże tylko. Niestety bez rybki. A zobaczymy, co tam, co tam dalej się będzie działo. Wspinam się już nad to jeziorko. Zmieniłem kołowrotek na poważniejszy. Pudełko z przynętami też. I mam jakieś pół godzinki po, po tej ścieżce i tam później przez górki kawałek do tego jeziorka. Tutaj z lewej strony widzicie, jest taka demolka po wycince. I tutaj trzeba powiedzieć, że na zachodnim wybrzeżu Szkocji jest bardzo dużo właśnie lasów uprawianych pod, no tak gospodarczo, nie dzikich, tylko po prostu lasów uprawnych. W większości jest to sosna, a dlatego tak rosną dobrze tutaj tak te lasy, ponieważ ten region Szkocji jest już tutaj w objęciach Golfsztromu, tego ciepłego prądu zatokowego, dzięki czemu w zimę jest tutaj dosyć ciepło, trzeba przyznać, jak na, jak na zimę, ponieważ ta woda w oceanie utrzymuje tutaj ten region nadbrzeżny w takim swoim, yy, jedynym swoim rodzaju yy, klimacie. Jest to tam oceaniczny, coś takiego.
I dlatego, że tutaj jest tak ciepło, no i pada w opór. Tu w najbardziej deszczowe miesiące roku pada dwadzieścia dni na miesiąc, także dwie trzecie miesiąca jest deszczowe. Ale teraz, tak jak ja tutaj przyjechałem na wiosnę i lato, powinno być koło dziesięciu dni deszczowych na, na cały miesiąc, także, także nie ma tragedii. No i w tutejszych jeziorach sporo jest tych pstrągów, trzeba przyznać. Może nie są jakieś super wielkie. Tak naprawdę im wyżej w górach jest położone jezioro, tym te pstrągi są mniejsze ze względu na mniejszą ilość pokarmu prawdopodobnie, który się znajduje, bo i woda zimniejsza może. Ale ryb jest generalnie sporo, bo jeziorka te są dosyć trudno, trudno dostępne. Tak jak ja teraz idę, to jeszcze nie jest tak, tak źle, ale zdarzało mi się, że szedłem do jeziora po dwie godziny w jedną stronę i po prostu no nie wszystkim się chce taką trasę robić. A, no a mi się na razie chce <laughs> tak naprawdę, im dalej do tego jeziora, tym, tym chętniej tam idę połowić, bo wiem, że, że już tam praktycznie nikt nie łowi albo tylko kilka razy w roku. Okej, już widać jeziorko, całkiem spore. Nie mam pojęcia, jak bardzo jest głębokie, ale na szczęście brzeg nie jest zarośnięty trzcinką ani jakimiś innymi wodnymi roślinkami, także będzie można elegancko z każdego miejsca obłowić. Tylko muszę zacząć z tamtego końca, bo tak mi wiatr pasuje akurat. <clears throat> Tak, jako przynęty będę używać na takim jeziorku morsa dwójki. I jest taki lekko zardzewiały tutaj, jak widzicie, ale to akurat dobrze. W tym przypadku im bardziej podrdzewiała ta blaszka, tym, tym lepiej, bo to takie kolory brązowe, żółte są bardzo naturalne dla, dla tej wody. Zależy mi na dalekich rzutach, po pierwsze, a po drugie będę startował blachę z dna. Będę czekał, jak ona opadnie do dna i dopiero z dna będę ją tutaj startował, nie będę ciągał po powierzchni i zależy mi na tym, żeby szybko, szybko opadała. Także, także tak, no to próbujemy. Tak, zobaczcie, co tutaj znalazłem. Jest to żabka, do połowy zjedzona, tylko ma obgryzione nogi A, a reszta została. Już na jednym jeziorze wcześniej widziałem też dwie żaby załatwione w ten sam sposób, że, że tylko nogi były objedzone, a reszta żaby zostawiona. Także to tutaj muszą pstrągi lubić bardzo żabie udka, na to wychodzi. Bo na razie trzy żaby i trzy żaby pozbawione tylnych, tylnych tych skoków, a, a łeb i te łapki zostawione. Także no, jakby tu na żabę spróbować, nie mam chyba takiej żadnej gumy, co żabę by przypominała. Ale, ale na pewno na tych żabach tutaj żerują te pstrągi, bo, bo to już trzecia załatwiona, którą widzę. No słuchajcie, tutaj jakaś masakra się odbyła. Tu są kolejne, kolejne żaby. Jedna, druga, trzecia. Tutaj tylko noga od żaby. Ale one tu muszą być napasione tymi żabami. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tutaj. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. No, to chyba są najedzone. Mam takie wrażenie. I że musi być tutaj sporo ryby. Też mam takie wrażenie. Skoro, skoro tyle tych żabonów tutaj jest rozwalonych. Tam są następne, zobaczcie. I tu następne. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Żabokalipsa. No słuchajcie, gdzie nie spojrzeć, leżą te trupy tych żab wyjedzone z, ze środka albo częściowo zjedzone. Po prostu. Także te ryby tutaj muszą być mega nażarte. Ale na pewno są, bo żaby raczej by tak nie masowo nie zdechły. Chociaż. Ale wszystkie są porozrywane, no to jakby zdechły, to by nie były porozrywane. Przemieszczając się tutaj wzdłuż brzegu, cały czas są, brzeg jest usłany tymi niedojedzonymi żabami. Także musiała odbyć się tutaj olbrzymia uczta w tym zbiorniku. Myślę, że moje szanse akurat w tej chwili mogą być trochę niskie na, po, na dobre połowienie tutaj. Tak, zobaczcie. Bebechy na wierzchu. W środku jeszcze widać jajka od tych żab. I mam pewne przypuszczenia, że to niekoniecznie musiały być pstrągi, tylko węgorze zrobiły tutaj taką masakrę z tymi żabami. Coś mi się tak zdaje.
No, ale... Ale nie wiem, jak to w stu procentach potwierdzić, ale myślę, że to, że węgorze miały swój udział w tej, w tej masakrze na żabach. Gdzie się nie spojrzy, leżą po prostu. O kurczę, tutaj pod drzewem ile? Tam z dziesięć w jednym miejscu leży. Na brzegu. No, nie ma kawałka wody, gdzie nie byłoby widać tych kawałków żab. Z tego kamyczka porzucam. Zobaczcie. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Wszędzie te żaby porozwalane. Masakra. I ciekawe, że one wszystkie tak tutaj przy brzegu są. Może tam w głębi też jest ich jeszcze więcej. Tutaj jest tylko czubek góry lodowej. No, ale widziałem też trochę z krzeku. Udało się złożyć tym żabkom, także nie do końca tutaj one wszystkie zostały zjedzone. Niektórym udało się. Zobaczcie, tutaj jest połowa tej żaby. Całkiem widać, że jest taka jeszcze świeża i ma wyjedzone tylko żabie udka. Także to tutaj tym rybkom naj, najlepiej pasuje. Na to wychodzi. Mega ciekawy temat. Pierwszy raz w życiu widzę coś takiego. I ciekawe, jak to tutaj musiało spektakularnie wyglądać, jak, jak te żaby były zbierane z powierzchni przez, przez ryby, które tutaj na nich żerowały. No, spektakl przyrody. W przyszłym roku może uda się to zaobserwować. Teraz już wiem, że, że, że na tym jeziorze coś takiego rokrocznie tutaj się prawdopodobnie odbywa. Wszędzie żabony porozczłonkowywane. Dobra, rzucę tutaj parę razy, ale tutaj zdaje mi się, że będzie płytko. Słuchajcie, tutaj znalazłem taką żabę, która ewidentnie jest wywrócona na drugą stronę. Ten, ten brązowy kolor tej żaby widać tutaj. Od środka, zobaczcie. Tu jest normalnie, widać jeszcze powieki. Czekajcie, jakiś patyczek wezmę. Lepszy. Zobaczcie. W środku jest brązowa, jest całkowicie cała żaba łącznie z paluszkami jest wywrócona na drugą stronę. Pff, co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyła za akcja? No, ja obstawiam, że zrobiły to węgorze. A, a wy dajcie znać, co wy o tym myślicie. No, po większości były albo rozczłonkowane te żaby, ale tutaj jest idealnie zdjęta skóra z, z całej żaby.
Co to? Co to za akcja? Zobaczcie. Wywinięta na drugą stronę. Heh. Beka. Dobra. Robię szybki jeszcze tutaj obchód dookoła, zobaczyć jak wygląda głębokość. Bardziej sobie pogruntuję dzisiaj to jeziorko i, i zmykam, bo tutaj wszystkie leżą ryby na dnie i trawią. A woda zimna, to za szybko nie będą trawić. Woda mocno zimna. I teraz już zwróciłem uwagę, że wszystkie te żaby są wywinięte na drugą stronę. Heh, niesamowite. No tak, bo one przecież białe są od środka, a od zewnątrz są brązowe. Także każda z tych żab, o tutaj jest jakaś też, ale to z tej są zjedzone tylko żabie łódka. Dotarłem tutaj do tego miejsca, z którego uchodzi woda i zaczyna się ten strumyk. Tu jeszcze widać też pojedyncze żaby wybebeszone na drugą stronę. Tak tutaj ten strumyczek wygląda. Ledwo płynie tak naprawdę, ale, ale jest to wystarczające dla te, do tego, żeby tutaj yy, ten narybek węgorza z morskich wód mógł się dostać do tego jeziorka, a, a jest bardzo blisko. Stąd do, do wód morskich myślę, że ten strumyk ma maks dwa trzy kilometry.
Jeżeli chodzi o dzisiaj, to byłoby wszystko. Dzięki śliczne za oglądanie. Jak Wam się odcinek podobał, zostawcie jakieś tamte łapki, czy suby, czy inne tamte pierdoły. I, i widzimy się w następnym odcinku. Jak ktoś coś ma, jakieś pomysły, o co chodzi z tymi żabami, kto je tutaj zjadł, to śmiało piszcie w komentarzach. Dzięki śliczne za, za, <laughs> dzięki śliczne za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!